Jeśli potrzebujesz szybkich, tanich i sprawdzonych coinsów, zapraszam do linku w opisie futcoins.pl. Wiecie co? 4-3-2-1 chyba mi najbardziej odpowiada. Dobra, biorę 4-3-2-1. Nigdy nie grałem jeszcze taką formacją, więc zobaczmy, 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 co się stanie. I uwaga, teraz koło decyduje, kogo dostaniemy. Oh my god. Uwaga, leci koło pierwsze. Lewa noga. Kto jest lewonożny? Prawa, lewa, lewa, prawa. Nie, nie mogę wybrać Ronaldo. Okej, więc mamy między Bale'em a Messim. Między Bale'em a Messim. Nie no, oczywiście mój wybór, znaczy... No dobra, no, lewa noga, niech będzie Messi. Messi it is then. Messi jest na naszej prawej napaści. Teraz kolejna karta, niech zadecyduje koło, kto będzie najwięcej obrony. Dobra. Wiecie, gdzie pójdę. Nie pójdę w atak. Nie pójdę w atak. Nie oszukujmy się. Najwięcej obrony ma, uwaga, 77, 82, 82 Evra. 82 na pewno sprawdzam. Na pewno. Dobra, to będzie bardzo ciekawy fut draft. Kolejna karta. Wezmę, no nie wiem, wybrałem już kartę najpierw. Najwięcej driblingu. O, i to będzie lepsze. Wybiorę najpierw, to będzie bardzo dobre, bo nie będę mógł oszukiwać. Najpierw wybiorę kartę, a dopiero potem spin the wheel. Ok, czyli mamy najwięcej driblingu. Najwięcej driblingu 62, 69, 65, 62, 73 driblingu ma David Luiz. I ta karta mi właściwie odpowiada. Niech będzie. Dobra, kolejna karta. Zacznijmy od obrony. Niech będzie, że obrona. Tutaj to właściwie cokolwiek. Najwięcej obrony, tak? Najwięcej obrony wypadło, więc obrony mamy 75, 78, 80, Maxer, przepraszam. Ma aż 80 jej. No dobra, no. Jest połączenie z Davidem Luizem. Teraz kolejna karta, szybko wybiorę, żeby nie było. Najwięcej obrony, po raz kolejny najwięcej obrony. No spoko, spoko, tylko obrona 75, 78, więc między tymi dwoma panami mogę sobie wybrać. Żaden nie robi mi absolutnie różnicy. To wybiorę sobie też po innych statystykach. 77 fizyczności ten ma, więc weźmiemy tego. Mam nadzieję, że będę mógł jeszcze zmienić, że koło mi na to pozwoli. Teraz napastnik, wyspinujmy tego Wheela i co wypadnie, uwaga? Najstarszy. Powiedzcie mi, że Jamie Vardy jest najstarszy. 8-7. 8-4. Ok, Tevez. 9-1, 9-1, 8-4, czyli 8-4 albo tutaj 8-4. A no ja chyba wezmę Teveza. No i Tevez. Tevez jest moim wyborem, co z Messim zgrywa mi się idealnie. Mua, cacy, cacy. Bardzo fajnie, więc teraz lewy napastnik. Przyspinujmy, przyspinujmy, zakręćmy. Prawa, lewa noga. Chciałem powiedzieć prawda, a powiedziałem prawa. Lewa noga. Okej, zobaczmy. Lewa, prawa, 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 prawa. Czyli mamy jeden wybór. Woland. Czy tam Voland. Właściwie po angielsku bardziej. Voland. Niech będzie.
Ten napastnik wcale nie jest taki super w tym miejscu, więc to mi nie pasuje. Kolejny spin the wheel, uwaga, niech będzie najwięcej obrony. Za dużo wypada, dobra, 69, 57, 71, 85 obrony i 80. Matuidi, niech będzie, fajnie, <laughs> haha, fajnie się zgrywa. Środkowa pomoc teraz. Spin the wheel, zakręcimy, zakręcimy i prawa noga. Coś, kurde blade, za dużo tego wypada. Dobra, prawa noga, prawa noga, prawa, prawa i lewa. Czyli wszyscy oprócz Bruno. Zobaczmy, kto nam tutaj najbardziej pasuje. A ja sobie po prostu użyję tego tutaj, tej pomocy takiej. No nikt. Dobra, więc wybiorę kartę, którą ja uważam za najlepszą. Niech będzie Hamsik, Hamsik, Ham. Okej, i robimy spin the wheel jeszcze raz. Uwaga. Najmniej strzelania. Teraz tym razem udało się trafić w coś innego. Najmniej strzelania. Okej, zobaczmy. Strzelanie 73, 65. Tutaj jest najmniej. 65 Rodriguez na środkowej pomocy. Okej, i został bramkarz. Zobaczmy, co tutaj będzie z bramkarzem. Boże, wybory jakieś słabe. Ten draft jest naprawdę najwięcej obrony. Czyli tutaj obrona to jest chyba ustawianie się, na to by wychodziło, więc najwięcej ustawiania się, 79 mamy Worma. Mam gotowy skład, tak wygląda, już chyba nic tutaj więcej nie nakombinuję. 81 zgrania nie jest najtragiczniej, jak widzicie. Oto skład mojego... <laughs> Okej, oto skład mojego przeciwnika, będzie naprawdę ciężko. Mam nadzieję jednak, że sobie poradzę. W sensie ma tylko 3 obrońców i postaram się to wykorzystać. FC nisko, mam nadzieję, że nisko to on upadnie. Zaczynamy. Ja wylecę z defensywną taktyką i zobaczymy, jak to pójdzie, bo wiecie, trzeba się na początek bronić, trzeba się na początek bronić. Bardzo dawno też nie grałem w FIFA, więc miejcie na uwadze, że może mi tutaj troszeczkę źle iść, prawda? Spokojnie jak na wojnie. Patrzcie, niby defensywne ustawienie, a się pchają do tego ataku jak powaleni. I wypuszczenie Ronaldo chyba nie było spalonego, chyba nie było spalonego. I pierwsza brama, yeah! Synu! Dawno nie grałem w FIFA, a zobaczcie, co się dzieje. Bam! Czekaj, stop, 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 stop. O, ustawiałem dźwięk, już wracam. Messi, Messi, trzeba wykorzystać Messiego. Mamy Messiego, mamy Ronaldo, mamy tylu wspaniałych zawodników i trzeba ich wszystkich zutylizować. Dobrze, niedobrze, bardzo niedobrze. Nie wiem, kto tam się próbował wbić, ale no nie udało mu się bardzo. Dobrze, tutaj ziomeczek nam się rozpędza, właściwie to niedobrze, ale Matuidi ma tutaj, prawda, skilla. Ronaldo teraz z Messim próbowali się zgrać, ale chyba konflikt, proszę ja was, zespołowo, jakiś tam, nie wiem, czego ja się doszukuję. James przepychany. I dobry wślizg, ale mu tym wślizg, słucha! Panie sędzio, Niech se pan jaj nie robi, se. Prawda, se. No tak nie można, tak nie można. Panie, Januszu sędziowania, co ty robisz? Co ty robisz? I będzie brama, nie będzie. Ha! Brama z czegoś takiego, proszę. Zabierz ze sznurówkę, panie. I teraz, oj, to było niebezpieczne. Ronaldo przy piłce, nikt go nie pilnuje i poprzeczka. Synu, bronimy się? Dobra, bronimy się. Bardziej tutaj trzeba przyatakować, coś czuję. Okej, Messi, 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 Messi. Co zrobi Messi? Dlaczego on nie biega? Gdzie jest jego sprint? Gdzie jest ta szybkość wspaniałego zawodnika? No i Hamsik na wykroku, panie. I bam! Dobra, jest. Cofamy się, cofamy się, bo jesteśmy atakowani, mocno atakowani. Teraz pach do góry, świetnie. Dobrze, szybką akcję trzeba uskutecznić. Ronaldo traci piłkę, ale jesteśmy nadal w posiadaniu. Dobra piła na Ronaldo. Ronaldo, co zrobi Ronaldo? A idź! Spalony to ja jestem, wiesz kiedy, jak wyjdę na słońce i leżę i skwirczę i ta skóra mi tak robi, to ja jestem wtedy spalony. Odda piłkę, no pięknie, piękne, piękne zgranie chłopaków. Ronaldo teraz, tutaj, Ronaldo, aj, będzie faulowany w polu karnym! Sędzia! No sędzia, ja nie wiem, on jest przekupiony, widzicie co się dzieje, widzicie sami, sami widzicie. Nie wiem ile tam mu zapłacili. <gasps> Jezu, nie, no nie, no on tak nie może wejść mi, tak nie może wejść, tak. Tak nie można, no. Kurde, muszę go troszeczkę przycisnąć. Plus wypadałoby, żebym grał jakoś tak celniej i nie tracił podań szybko, bo to jest no niewskazane w takich momentach, tak mi się wydaje. Di Maria, no i musiało siąść, musiało siąść! A! Pozwoliliśmy Di Marii, znaczy ja pozwoliłem, znaczy my, zespół. Otrę pot z czoła, bo się spociłem jak pszczoła. Lecimy dalej. Jest 1-1. Oh my gosh, czyżby to były karne? Czyżby <laughs> to były karne? Oni są tak wszyscy zmęczeni. Dobra, walimy. Jest. Jest! I on prawa skacze. On skacze prawa na 100%. Prawa, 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 prawa bije. Ja, <laughs> każdy, każdy, każdy strzela w prawo. Po prostu każdy. Każdy, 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 każdy. Kogo znam, w sensie z kim grałem. Okej, skoczył w górę. <laughs> O Jezuniu, jakie to było dobre. Czyżby kolejny raz? Nie, teraz kolejny raz. Mam przeczucie. Yeah! <laughs> Jest! Jest! O, puścimy mu jeszcze raz lewą. O Jezu, Messi. Jest. Jest! Ale ciężki mecz. 3-0, no to chyba będzie tutaj ciekawie się robiło.
Czy kolejny raz? Nie, środek, jaka miękka fujara, jaka miękka fujara, nie? Środek walnął. Co za typ. Dobra, Hamsik. Spróbujemy. O Jezuniu, spokojnie, spokojnie. Siadło! <laughs> O, boom! Szakalaka! No i tak się wygrywa, kochani, tak się wygrywa, tak się wygrywa. Kolejny mecz! Okej, skład przeciwnika wygląda całkiem... Ronaldo, no, ten Ronaldo coś jest jakiś popsuty. Dobrze, Matuidi, świetny odbiór. O, Messi teraz na Ronaldo. Ronaldo to uderzy! O! Synu, synu, nie, nie, pomału, pomału, pomału. Usiądź sobie, usiądź, chodź, usiądź. Usiądź sobie, tak, na spokojnie. Na spokojnie, to jest dopiero początek meczu. Na spokojnie, na spokojnie. Siedź, dobra robota, ale na spokojnie, na spokojnie. Okej, teraz drugi Hamsik. Ojej, jak mnie zrobił. Nie, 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 ale zepsułem. To moja wina totalnie. O tak obrońcami zagrałem, jak ostatnia picza. Pach, tutaj będzie wypuszczenie na Matuidiego. Matuidi z dobrym obrotem. Matuidi! Matuidi! Aj, kurde, ten horn tam. Swoim rogiem tak zgarnął to pięknie. Royce z podaniem. Oscar, Oscar, oj, cofamy się, cofamy się, cofamy się. Oscar tu próbował. Jest. Jeju! Dlaczego? Dlaczego moja obrona jest tak tępa? Tak bardzo. Kurde, no co jest grane? Nie! No nie! Ta obrona! Ta obrona jest tak słaba, co jest grane? W sensie... Na jakiej ja taktyce gram? Moment. Okej, na spokojnie teraz. Tutaj, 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 tutaj. Dobrze. Tu podanie zwykłe, świetnie. David Luiz, nie? Tutaj. Okej, nice. Hamsik. Hamsik z podaniem. Dobrze, Ja cię kręcę, no tak wypracowana, piękna akcja. Uważam, że zasługuje naprawdę na wiele. Dobra, zrównoważony. I teraz bronimy, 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 bronimy. No Ronaldo odda to. No, nie wiem, czy to coś z tego wyjdzie, ale walcz, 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 Tevez! No ja myślę, że faul, ja myślę, kurde. Dobra, Tevezik, Tevezik, bierzesz to. O Jezu, to nie było do Teveza. Kto to jest? Niech będzie! Jest! Jest! Okej, 80. minuta. Jeszcze jest do odrobienia. Nice, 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 nice. O to chodzi. Dobra, kończymy, kończymy. A nie, powkurzajmy go, powkurzajmy go. Powkurzajmy go, niech się zbuzuje w nim tak. Niech się zbuzuje.
I to by było tyle, no kurczę, no starałem się jak mogłem, nie szło mi za dobrze, szczególnie te takie potknięcia się w obronie. Moi kochani, nie pozostało mi nic innego, jak bardzo ładnie podziękować za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego. A tak zanim uciekniecie, o tu, obczajcie, kliknijcie w to i takie małe. O.